Na kilka dni przed upływem kadencji w Staszowie odbyła się nadzwyczajna sesja Rady Powiatu, podczas której debatowano, jak reaktywować do życia zawieszone oddziały neonatologii i ginekologiczno-położniczy. Radni przyjęli oświadczenie, że nie dopuszczą do likwidacji oddziałów i zrobią wszystko, aby wznowiły działalność. Pracownicy apelowali do władz samorządowych i dyrekcji lecznicy o podjęcie działań ratunkowych. Jak na dłoni widać było, łagodnie mówiąc, brak chemii pomiędzy dyrektorem lecznicy a jej załogą. Co najciekawsze, nikt nie poczuwał się do winy zaistniałej sytuacji. W sesji uczestniczył wicewojewoda świętokrzyski Michał Skotnicki, który przedstawił negatywne stanowisko wojewody w sprawie zawieszenia szpitalnych oddziałów. Wicewojewoda nie krył, że istnieje niebezpieczeństwo całkowitego ich zamknięcia.
Jest zagrożenie, że gdy się wygasi na zbyt długi okres czasu, ten oddział może ulec zamknięciu. Stąd też i dzisiejsza sesja Rady Powiatu. Ja sprecyzowałem, jaką decyzję pan wojewoda podjął, nie wyrażając zgody na zamknięcie tego oddziału. Mam nadzieję, że w przeciągu krótkiego czasu już nowa rada, nowy zarząd i pan dyrektor wypracują stanowisko i uruchomią działalność tego oddziału, no bo wiemy, że wszystkie czynniki za tym wskazują, aby ten oddział funkcjonował.
Także Rada Powiatu nie wyraziła zgody na likwidację oddziałów w specjalnym oświadczeniu przyjętym jednogłośnie. Radni zapewniają w nim, że zrobią wszystko, aby zawieszone oddziały uruchomić jak najszybciej.
Zrobimy wszystko, aby przywrócić funkcjonowanie tego oddziału. Słysząc głos mieszkańców, pacjentek tutaj z terenu powiatu staszowskiego, wiemy, że ten oddział jest niezbędny dla bezpieczeństwa naszych mieszkańców. I tak jak powiedziałem, to oświadczenie jest takim sformalizowaniem tylko naszych tutaj tych działań, które będziemy prowadzić w najbliższym czasie.
Winnych zawieszenia funkcjonowania oddziałów nie ma.
Ciężko w tej chwili powiedzieć. Myśmy się dowiedzieli, jak tu wcześniej mówiłem, z mediów o tym, że to będzie likwidowane, zawieszane.
Pracownicy zawieszonych oddziałów z mównicy apelowali do dyrekcji szpitala i starosty o działania. Wskazywali też zaniechania władz, które między innymi przyczyniły się do sytuacji, jaka powstała w lecznicy.
Panie dyrektorze naszego szpitala, pełniący swoje obowiązki na tym stanowisku kilka lat, z pewnością zastanawia się pan, dlaczego zwracamy się też tutaj do pana. Otóż przez wzgląd na to, że jako dyrektor naszej placówki nawet nie zorganizował pan spotkania pracowników zawieszonego oddziału, nie wspominając już, że pozyskiwanie lekarzy ginekologów zajmuje około 4 lat.
Dyrektor staszowskiego szpitala zapewnił, że zrobi wszystko, aby jak najszybciej oddziały zaczęły funkcjonować.
Będę podejmował Wszelkie kroki, żeby te oddziały podjęły działalność. Będą to również kroki takie, że będę podkupywał lekarzy z innych szpitali, żeby ten szpital funkcjonował.
Dlaczego pan tego wcześniej nie spróbował?
Cały czas to robię.
Pracownicy przypomnieli, że już sygnalizowali i apelowali do samorządu o pomoc. Niestety tej pomocy nie otrzymali. W apelu podkreślili brak reakcji starosty na ruchy kadrowe dyrektora szpitala. Według nich nikt nic nie zrobił, kiedy z pracy zrezygnowali dobrzy lekarze, a zostali zatrudnieni tacy, którzy zamiast przyciągać, odpychali pacjentki z porodówki w Staszowie.
Choć od roku 2020 nie jest to nasz pierwszy apel i wołanie o pomoc. Niestety, przez te lata nie uzyskaliśmy pomocy. Może dziś u schyłku swojej ostatniej kadencji udowodni Pan, że pełni Pan to stanowisko dla społeczności. Panie starosto, prosimy o wysłuchanie naszego głosu oraz podjęcie konkretnych działań na rzecz przywrócenia funkcjonowania oddziału położniczo-ginekologicznego i neonatologicznego w Staszowie.
Józef Żółciak, starosta staszowski, odpowiedział, że samorząd zmodernizował oddział, by zachęcić pacjentki do korzystania ze szpitala w Staszowie.
Panie w tej petycji odpowiedziały, co starosta robił w tym okresie, w dalszej części tej petycji. Był rok 2018, kiedy rozpoczęła się kadencja, to była jesień. Pewne decyzje były podjęte w szpitalu wstępne. Myśmy się tu nie zgodzili na te decyzje i robiliśmy wszystko, aby poprawić infrastrukturę, bo jednym z głównych powodów to było, że infrastruktura nie jest dostosowana do obecnych czasów. To się udało zrobić.
Jeśli porodówka nie zostanie reaktywowana do życia, to przed szpitalem i starostwem stanie widmo oddania kilku milionów złotych pozyskanych na remont i modernizację bloku porodowego, który jest jednym z najlepiej wyposażonych w województwie. Starosta Żółciak nie dopuszcza takiej możliwości.
Ja się nie boję, żeby zwracać te pieniądze, bo oddział musi być. Tak miał podstawiony po rozmowach z wojewodą, ja rozmawiałem z panem dyrektorem, to ultimatum. Nie ma innego wyjścia, jak jak najszybsze uruchomienie w celu zachowania nie tylko trwałości projektu.
Jaki los czeka 28 położnych, które zostały oddelegowane na inne oddziały?
Pytanie dotyczące 28 położnych, które pracują formalnie nadal w oddziale ginekologiczno-położniczym oraz neonatologicznym, a teraz zostały oddelegowane na inne oddziały na okres maksymalnie 3 miesięcy w różnych systemach pracy, ponieważ na okresy dłuższe zgodnie z wykształceniem nie możemy. Co będzie z 28 położnymi po tych 3 miesiącach?
Na dzień dzisiejszy nie zastanawiałem się z uwagi na to, że nie planuję zlikwidowania oddziału.
Będziemy się zastanawiać. Zakładam, że w ciągu tych 3 miesięcy uda się uruchomić z powrotem oddział, więc nie wybiegam aż tak w przyszłość powyżej 3 miesięcy. Zresztą zadeklarowałem wprost, że żadna z pań położnych nie zostanie zwolniona ze szpitala.
Diagnozę, ale i konkretne rozwiązania problemu z obsadą lekarską zaproponowała kierownik oddziału noworodków.
Gdzie jest problem? Bo ja widzę ten problem w szpitalu. Brak dialogu, brak rozmowy, brak dochodzenia do konsensusu. Nie rozmawia się, nie przekazuje się informacji. Ja informację o zamknięciu oddziału otrzymałam w czwartek na korytarzu, nie z ust pana dyrektora, z ust pani oddziałowej. Problem po linii zabezpieczenia dyżuru lekarskiego na noworodkach leży w tym, że nie ma komunikacji, porozumienia się na poziomie gabinetu pana dyrektora, kierownika oddziału pediatrycznego i lekarzy z oddziału neonatologicznego. Bo chcę powiedzieć, że w szpitalu w Staszowie jest jeden wspólny dyżur lekarski, który zaopatruje 3 miejsca, czyli oddział pediatryczny, oddział noworodkowy i na tym dyżurze my jako lekarze badamy dzieci z całego rejonu do skończonego 12 miesiąca życia. Nigdy nie odbyło się spotkanie w takim gronie, które przed chwilą wymieniłam, w dyrekcji, a myślę, że jesteśmy w stanie porozumieć się i jesteśmy w stanie zapewnić dalej funkcjonowanie dyżuru łączonego, czyli dyżuru lekarza na oddziale pediatrycznym noworodkowym i na SOR-ze dzieci do skończonego 12 miesiąca życia. Myślę, że jest to możliwe. Jeżeli są jakieś kłopoty po drodze, to przede wszystkim w dyskusji jesteśmy w stanie wypracować pewne stanowisko, które prowadziłoby do tego, że oddział noworodków miałby zapewniony dyżur lekarski.
Pełen optymizmu w szybkie ponowne uruchomienie oddziałów jest starosta Żółciak.
Szczególnie optymistycznie napawa wypowiedź pani kierownik z oddziału noworodkowego, neonatologii, który mówi, że brakuje w szpitalu pewnego porozumienia. Jeżeli będzie to porozumienie, oddział może być uruchomiony w ciągu tygodnia.
Jerzy Strzyż, STV Info.